Kamila Bednarek Jesz Jerza, niby wszyscy znają lecz nie wiedzą o nim wiele Mówią wszyscy lubi jabłka kolców pełno ma na ciele lecz to nie do końca prawda bo jabłuszek nie je wcale lecz owady i ślimaki mu smakują doskonale Zwierzak to jest pożyteczny i zaskoczę, możecie, w ciągu nocy to owadów nawet i dwie setki zje. Mieszka w lesie, lubi pływać, kolców woli nie używać. Jednak gdy się czegoś boi, w kolce zaraz się uzbroi. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz rzepka. Jeśli podoba Ci się to co robię, wpisz w Google krzyżyk tatamariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki że jesteś i do usłyszenia.